Wracając do influencerów, no to THEUNBOXALL z kolei na swoim story powiedział, że według niego trochę za bardzo grzebiesz i z waszej relacji nic się nie da wyciągnąć.
Aha.
Dodał, że biznesowo można ci zaufać, jednak prywatnie niekoniecznie ci ufa. Jak myślisz, dlaczego THEUNBOXALL prywatnie nie darzy cię zaufaniem, skoro byliście kiedyś dobrymi kumplami?
Ja to z nim naprawdę miałem taką luks relację i naprawdę tego chłopaka bardzo lubiłem. Wiesz, nagrywał u mnie w domu i ja nawet nie nagrywałem wtedy komentarii, więc ja nie wiem, czemu on w ogóle powiedział, że nie można mi było ufać, bo że ja bym coś nagrał. My nawet kiedyś siedzieliśmy, pamiętam, na kanapie i gadaliśmy o tym, że mój kanał to już jest taki, wiesz, tam umarł trochę, nie, i tak dalej, że już jestem jakby, przeszedłem jakby tą całą drogę. Też mu tam doradzałem jakieś rzeczy, bo on też miał w pewnym momencie taki pomysł, żeby zakładać pełno kanałów, takie coś jak Abstra, nie? Ja mówię, że to wcale tak nie wygląda kolorowo i tak dalej. Nie wiem, czemu on tak powiedział. Podejrzewam, że na jakimś podcaście powiedział, że mi po prostu nie ufa, bo jakoś pod gościa się dostosował, nie? Do narracji gościa i tyle. Bo on później mi wysyłał jakieś tłumaczenia, że nic do mnie nie ma i tak dalej, ale już to tam olałem. Później miała być ta walka, później, że nie, ale podobno on też jest jakiś kontuzjowany, że coś tam wszedł w jakieś szkło. Nie wiem, czemu on tego nie mówił na konferencji.
No, Mandzio o tym mówił na Twitchu, że tak, nie?
Tak, Mandzio to powiedział, a THEUNBOXALL to ukrywał. Ja nie wiem, o co chodzi, więc nie wiem, jaka tam jest prawda, ale luz.
Później o tym powiedział, nie?
Yeah.